Siema ziomki, ziomale, witam Xantora na kanale. Siódmy dzień zapuszczania brody. Wspomnę tylko, że jadąc do rodziców, pomagając, żeby pomóc tacie budować płot trochę, zapomniałem wziąć kosmetyczki, ale przy okazji postanowiłem zrobić challenge. I trzeciego dnia nagrałem, jak mam brodę trzydniową. W tej chwili mam już siedmiodniową. I będę nagrywał odcinki w każdy wtorek, czyli dzisiaj siódmy dzień, 14, czyli drugi tydzień, trzeci tydzień i tak dalej. Na razie ta broda jest taka, że no ledwo, ledwo można chwycić. Jest taka milutka, już się robi taki meszek, nie? I widać, że coś tutaj jest, nie? No. I oczywiście następne filmy, czyli drugi tydzień i tak dalej. Będę miał nagrane pewnie... A ja w ogóle nie patrzę w kamerkę. Będę miał nagrane przednią kamerką, lepsza jakość, bo tutaj jestem w tej chwili sam, a w tamtych filmach prawdopodobnie będzie mi pomagać nagrywać Mariola. Dobra. No i oczywiście tak to wygląda. Pewnie za tydzień będzie dwa razy więcej dokładnie. Do zobaczenia i dziękuję za oglądanie. Tym razem krótszy film. Następne pewnie będą trochę dłuższe, bo tam w domu mam 10 mega uploadu, tu mam tylko 2. Tak więc trzymajcie się, pozdrawiam. Do zobaczenia. Tu, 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 tu.